Hola compañeros, mi nombre Mateo. Zapraszam do kolejnego testowego materiału z gry Dark Souls. Tym razem troszeczkę głośniej przechwytuję grę. Jest też grafika chyba na minimalnych ustawieniach i zobaczymy, czy będę w stanie grać bez większych ścin w tę giereczkę. Zobaczymy. Potestujemy sobie nasze umiejętności roli walcząc z tym pasztetem. Chodź tu, chodź tu pasztecie. W wodzie nie chcemy z nim walczyć, chodź tu pasztecie. Dobra. Zobaczymy, jak będzie się rolowało w walce z tym pajacem. Mm, nagrywając. Zobaczymy. Oczywiście nie, są- nie, nie sądzę, że mi się go uda pokonać, bo pewnie w końcu błąd popełnię. Ale chcę przetestować, jaka, jaka jest czułość jakby. No już nie wygłupiaj się, grubasku. Nie będę starał się go za każdym razem uderzyć, jak będzie siadał. Ale no, będę się starał chociaż jeden cios. Oczywiście mam bardzo słabe przedmioty jak coś. O! No, tego się nie spodziewałem. Spróbujmy uciec. O! Znowu groźnie. Wyleczmy się, bo jesteśmy teraz znowu na hita. No pewnie mi się nie uda go jednak pokonać, no ale przetestujmy chociaż jak to, jak to wychodzi. Chociaż ty może mi się uda. O, źle rola dałem. Jeszcze jeden cios tylko. O. Ho! Kurde, akurat się przewracał plecami na mnie, pewnie bym nie zdążył zrolować, ale no udało się. E, to skoro udało się go podczas nagrywania pokonać, będąc jeszcze takim słabym, mm, bo to jest w sumie początek gry sam, e, no to co? To może się uda jakieś Dark Soulsy kiedyś coś ten posolsić, ponagrywać. Zobaczymy, drodzy Państwo, zobaczymy. To było taki krótki, kolejny testowy, kilkuminutowy materiał. W sumie to, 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 to takie tam, nie będziemy nic więcej tutaj pokazywać. Tak, tylko sobie nagrałem, wrzucimy, zobaczymy. Możecie napisać coś więcej. Hmm.
Czy byście jednak, czy byście chcieli jakieś tam jakiegoś let's playa, tylko zastanawiam się, czy właśnie, czy nagrywać jakieś pojedyncze sceny, jakieś akcje, coś składać może z tej gry, czy, czy cały gameplay. Jak będę umierał pierdyliard razy po prostu, nie? A zobaczymy. Także się jak dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Taki krótki. Tym razem myślę, że dźwięk był dobry, jeżeli chodzi o grę, wystarczająco głośna powinna być. Ja też. Powinno chodzić to w miarę płynnie, mam nadzieję. Dziękuję. Na razie.